Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Dan, scigacz.pl. Jesteśmy w Barcelonie, w Hiszpanii, na testach najnowszego dziecka Hondy, mianowicie modelu NT1100. Słuchajcie, motocykl zrobiony na bazie Afryki Twin. Mamy tutaj silnik z Afryki, ramę z Afryki, nawet ramę pomocniczą też mamy z Afryki Twin, po drobnych modyfikacjach. Co przez taki efekt chciała zrobić Honda? Honda chciała zapełnić sobie lukę, która powstała w wyniku braku produkcji niektórych modeli, takich jak na przykład VFR 800, czy też na przykład modelu CB i innych. Także chcieli zrobić takiego turystyka, który będzie mniejszy od Goldwinga, ale większy troszeczkę od modeli CB na przykład 500. Czy to się im udało? Myślę, że się udało im bardzo fajnie. Połączyli bardzo dużo rzeczy, które są sprawdzone, które działają tak jak trzeba. Dołożyli nowe zawieszenie. Z przodu mamy widelec upside down, z tyłu mamy wahacz ramienny. Nowe zawieszenie całkowite dopasowane do kół 17-calowych. Jak się to udało? Słuchajcie, dzisiaj cały dzień jeździliśmy na tych motocyklach po bardzo różnych drogach, w różnych warunkach. Między innymi były autostrady, były bardzo kręte drogi górskie, ciasne winkle, długie winkle. Były drogi normalne pomiędzy miejscowościami i ten motocykl naprawdę świetnie sobie daje radę. Ale przejdźmy do szczegółów w takim razie. Jak to wszystko tutaj działa? Mianowicie skrzynia biegów. Jest to pierwszy motocykl, w którym ja miałem do czynienia ze skrzynią DTC i musiałem się najpierw do niego bardzo przyzwyczaić. Mianowicie mamy tutaj dwa tryby, tryb Drive i tryb Sport i możemy sobie w tych trybach po prostu jeździć. Te osoby, które już miały do czynienia na przykład z Afryką, no to wiedzą, jak to się wszystko obsługuje. Dla mnie to była nowość, więc dla tych osób, które będą się przesiadać z motocykla o manualnej skrzyni, myślę, że też będą mieli ten sam problem co ja, mianowicie będą szukać co chwilę klamki sprzęgła i dźwigni zmiany biegów. Ale można się do tego przyzwyczaić.
Ja osobiście jeździłem na trybie sport albo na trybie manualnym i zmieniałem biegi manetką. Także bardzo fajne, jak już się zacząłem do tego przyzwyczajać, to naprawdę można powiedzieć, że wtopiłem się w ten motocykl i mogłem nim jeździć naprawdę, no dzisiaj dość mocno, dość fajnie.
Na trybie sport, słuchajcie, czuć, że rzeczywiście jest tutaj troszeczkę mocy. Ona jest fajnie oddawana. Zaraz tutaj przyciśniemy troszeczkę. Zmienimy sobie tryb. No ta skrzynia trochę taka ospała, powiem wam szczerze.
Mając za bazę Afrikę Twin, Honda musiała poczynić pewne modyfikacje i zaprojektować pewne rzeczy całkiem na nowo. Między innymi musieli zaprojektować cały przód motocykla od nowa, tak żeby spełniał wymogi, jakie ma po prostu robić. Więc tak, przed nami duża, bardzo duża szyba z pięciostopniową regulacją wysokości.
Mam też takie wrażenie, że strasznie długo się odpala system. Nie?
Że nie musisz mieć zgody obojga rodziców jeszcze.
Chcesz wyżej czy niżej?
Nie, jest okej.
Jest ok? Regulacja szyby.
I wraz z zmianą wysokości tej szyby zmienia się też kąt jej nachylenia. Popatrzcie, możemy ją wysunąć naprawdę wysoko. To jest prawie 20 cm ruchu w górę i w dół. Niestety minus jeden jest taki tej szyby, że nie da się tego zrobić, słuchajcie, trzeba dosyć dużo mieć siły do tego i nie da się tego zrobić w trakcie jazdy. Więc najlepiej na postoju złapać dwiema rękami, podciągnąć do góry i ustawić sobie odpowiednią wysokość. Jeśli chodzi o osłonę przed wiatrem, Honda zrobiła naprawdę bardzo dobrą robotę, bo podczas szybszych przelotów rzędu 140-150 na godzinę po autostradzie naprawdę ta szybka daje radę. Oczywiście trzeba ją dostosować do swojej wysokości, dlatego że ja miałem na przykład na samym początku na samą górę ustawienie i niestety jakieś tam zawirowania powietrza docierały do mojego kasku, ale kiedy na przykład obniżyłem o jeden punkt niżej, było wszystko ok. Mamy też dodatkowe deflektory, które bardzo fajnie się sprawdzają i osłaniają nam dłonie i ramiona. Nie czuć w ogóle tych podmuchów wiatru przy szybszych prędkościach.
To, co Honda jeszcze zrobiła dla aerodynamiki i dla osłony jeźdźca, to są też deflektory, które znajdują się poniżej i naprawdę świetnie, słuchajcie, osłaniają nogę, goleń jeźdźca, także nie czuć w ogóle podmuchów wiatru. Podejrzewam, że gdyby była kiepska pogoda, gdyby padał deszcz, to naprawdę ta osłona przed wiatrem byłaby bardzo duża.
Motocyklu. Mianowicie rozkminiłem, jak działa tempomat. Bardzo prosto. Gdy się go włączy, tutaj po prawej stronie na manetce, trzeba nacisnąć tutaj tą dźwigienkę w dół i wtedy aktywujemy sobie tempomacik. No i później możemy sobie elegancko jechać góra z prędkością dół. No i oczywiście sprawdziłem też górny zakres 160, słuchajcie, więcej się nie da ustawić na tempomacie.
Jeśli chodzi o zawieszenie tego motocykla, tak jak już wspomniałem wcześniej, Honda musiała zaprojektować je od samego początku. Mamy koła 17-calowe, do tego upside down, amortyzator z przodu, z tyłu mamy ProLink. Prześwit motocykla 17,5 cm, skok zawieszenia zarówno przód i tył 150 mm. Zawieszenie, jakie mieliśmy, ustawienie zawieszenia było typowo standardowe. Także nie zmienialiśmy nic tutaj przy tym motocyklu. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo przyjemnie się nim dzisiaj jeździło. Zarówno po krętych górskich trasach, przy mocnych hamowaniach, przyspieszeniach. Czuć, że motocykl jest cały czas stabilny i czuć naprawdę, że można nim jechać szybko. Nie miałem dzisiaj praktycznie żadnej takiej, nie wiem, jakiejś niespodziewanej sytuacji. W żadnym momencie ten motocykl mnie nie zaskoczył. Był przewidywalny i to jest właśnie fajne przy motocyklach turystycznych. Jeśli chodzi o sam silnik, 104 Nm i 102 konie mechaniczne. Posiadacze Afryki Twin znają ten silnik doskonale i Co Wam mogę powiedzieć? Tym osobom, które nie jeździły nigdy. Silnik został bardzo, bardzo wypłaszczony. Nie ma czegoś takiego, że rozpędzamy się i nagle jest BUM! Jest jakiś przypływ mocy i tak dalej. Nie ma czegoś takiego. Jest bardzo, bardzo, bardzo liniowo i czuć, że ten moment obrotowy napędza ten motocykl tak jak trzeba. Także dla tych wszystkich sceptyków, którzy uważają, że 102 konie to jest za mało, uważam, że do jazdy turystycznej, do jakiej ten motocykl jest przeznaczony, to jest zupełnie wystarczająco.
Tak płynnie, czuć, że ten motocykl tak liniowo sobie odjeżdża. I naprawdę do turystyki wydaje mi się, że te 102 konie mechaniczne, które generuje ten motocykl, to jest naprawdę wystarczające. Podejrzewam, że jak doładujemy pasażera, obciążenie kufry i tak dalej, to się zmieni trochę, ale nie na tyle, żeby się tym motocyklem nie dało jeździć. Nie oszukujmy się, jest to naprawdę kawał motocykla.
Jeśli mowa już o turystyce, czyli o tym, do czego ten motocykl jest przeznaczony, to Honda bardzo się postarała i przygotowała dla nas w pakiecie standardowym bardzo dużo akcesoriów. Już wspominałem już o szybie, o deflektorach, o tego typu rzeczach, ale mamy w standardzie tempomat, który bardzo przydaje się podczas jazdy autostradowej, podczas przelotów gdzieś jakichś szybszych, żeby nie męczyć ręki. Dodatkowo, słuchajcie, mamy też gniazdo zapalniczki normalne, żeby sobie podpiąć na przykład coś do ładowania i mamy też gniazdo USB. Będąc już przy tym gnieździe USB, możemy nadmienić, że możemy połączyć nasz motocykl z telefonem i uruchomić na przykład system Android Auto lub Apple Car. Miałem dzisiaj trochę problemów z tym, nawet doktoryzowaliśmy się tutaj z inżynierami od Hondy, ale udało się później nam połączyć. Kwestia kabla była, kabel był zły, niedostosowany do telefonu, nie pozwalał się połączyć właśnie z całym systemem. Ale jak już to ogarnęliśmy, to naprawdę bardzo szybko na dużym 6,5-calowym ekranie pojawił się Android Auto i mogliśmy już korzystać ze wszystkich aplikacji, które są na naszym telefonie. Jeśli mowa już o tym Android Auto, no to jest tutaj jeden minus. Mianowicie podczas dzisiejszego testu, jak już udało się go włączyć, miałem problem z wyjściem z tego trybu całkowicie i stwierdziłem, że najprostszym sposobem będzie po prostu wyciągnięcie kabla z gniazdka.
No i jak widzicie, udało się uruchomić wreszcie Android Auto. Słuchajcie, powodem wszystkich niepowodzeń dzisiejszych prób połączenia się z telefonem było zastosowanie nieodpowiedniego kabla.
Słuchajcie, jesień w Hiszpanii jest bardzo ładna. Popatrzcie, jak pięknie chmury tutaj się pokazują nad tymi wzniesieniami, pagórkami. Bardzo fajnie, przyjemnie. No do jazdy po takich drogach ten motocykl jest stworzony. Przepiękny. Naprawdę jest stabilny. Bardzo responsywny, słuchajcie. Mała interakcja z kierownicą i jest super, super reaguje na każdy ruch.
Mamy tutaj jeszcze hamulec parkingowy, który działa w ten sposób, bardzo fajnie. Nie mamy sprzęgła, także osoby, które są przyzwyczajone do manualnej skrzyni, no, będą go przez dobrą chwilę szukać. Tak samo jak nie mamy też dźwigni zmiany biegów. Motocykl w standardzie wyposażony został też w kufry boczne, co jest bardzo fajne. Nie zajmują one bardzo dużo miejsca, co przy codziennej jeździe, przy przeciskaniu się gdzieś przez miasto nie będzie nam bardzo przeszkadzać. Jeśli chodzi o ich pojemność, to mamy 32 litry i 33 litry pojemności. Dodatkowo Honda też wrzuca do nich specjalne sakwy, które są dopasowane, więc możemy napchać swoich rzeczy, napakować do tych toreb, które są wewnątrz i bez ściągania tych kufrów możemy sobie po prostu iść na przykład na nocleg. Mamy też dodatkowo bagażnik, do którego możemy opcjonalnie dodać sobie też kufer centralny 50-litrowy. Ja dzisiaj jeździłem właśnie takim motocyklem z pełnym wyposażeniem, bo też Honda daje nam tutaj trzy pakiety wyposażenia. Mam w tym najwyższym pakiecie mamy właśnie pełne kufry, mamy jeszcze tutaj tankbag i komfortowe siedzenie dla kierowcy i dla pasażera. Pytaliśmy inżynierów Hondy, dlaczego akuratnie ten silnik, nie silnik czterocylindrowy. Otóż odpowiedź była prosta. Chcieli zastosować ten silnik, który jest sprawdzony, który użytkownicy kochają, którego lubią. Więc zastosowali właśnie ten z Afryki Twin. Pytaliśmy też, dlaczego nie zdecydowano się na wprowadzenie wału kardana, tylko został wprowadzony po prostu klasyczny napęd łańcuchem. Okazało się, że Honda musiałaby poświęcić bardzo dużo czasu i pieniędzy na zaprojektowanie takiego zmodyfikowanego napędu, co przełożyłoby się później na cenę tego motocykla dla klienta. Tak więc został łańcuch i powiem Wam szczerze, że ja zawsze jeździłem na takim napędzie i w turystyce jakoś mi to bardzo nie przeszkadzało.
Jeśli chodzi o wagę, 238 kg, wersja z manualną skrzynią biegów, 248 kg, wersja ze skrzynią DTC, czyli identycznie jak w Afryce Twin. Jeździ się bardzo przyjemnie, więc naprawdę będziecie widzieć na filmach, no, można cisnąć tym motocyklem niesamowicie i sprawdza się wspaniale.
No i popatrzcie, jak te motocykle fajnie sobie tutaj, naprawdę można tym motocyklem fajnie sobie pojeździć. Zawieszenie jest bardzo przewidywalne. Hamulce też są, ich dozowalność i wyczucie jest też bardzo dobre. Słuchajcie, jeszcze ani razu mi się nie udało tutaj na tej drodze uruchomić systemu kontroli trakcji. To mogłoby być dziwne, ale naprawdę nie wiem, ten asfalt tutaj w Hiszpanii jest jakiś inny. Jechaliśmy też rano wcześniej, nawet tutaj widać kawałkami, że jest jeszcze dość wilgotno. I te opony się trzymają, nie ma żadnych problemów. No naprawdę, prowadzenie tego motocykla jest bardzo dobre. Oczywiście dużo robi pozycja kierowcy, więc trzeba się tutaj na pewno troszeczkę pochylać przy ostrzejszej jaździe do przodu, dlatego że kierownica jest dosyć wysoko i ma się wrażenie takie, że ten przód jest troszeczkę odciążony. No ale tak. No nie mogę się z tą skrzynią jeszcze tutaj dogadać trochę. Brakuje mi tej dźwigni, manualnej dźwigni zmiany biegów z quick shifterem. Ale myślę, że jest to kwestia objeżdżenia. Wszystkie zmiany biegów są naprawdę bardzo płynne. Bardzo płynne. Nie czuć, żeby się ten motocykl gdzieś gubił. Oczywiście jeśli mamy tutaj ten tryb manualny, na sporcie jest naprawdę bardzo fajnie, spoko. Można sobie tutaj trochę pocisnąć. No i co? Osłona przed wiatrem, tak jak już wspominałem wcześniej, na autostradzie ja jestem chyba trochę za wysoki, bo tak rozmawiałem z Konradem, on jest wyższy ode mnie i on akuratnie wystawał trochę ponad szybkę i ten pęd powietrza po prostu był kierowany w kask, nie miał takich turbulencji. Ja natomiast miałem takie małe turbulencje, więc to podejrzewam, że też jest kwestią ustawienia.
Pytaliśmy też inżynierów Hondy na temat zawieszenia, czy rozważają wprowadzenie elektronicznego zawieszenia, tak jak jest to właśnie w przypadku Afriki Twin. I powiedzieli tak, że jeśli ten motocykl będzie się fajnie sprzedawał, będzie zainteresowanie, to rozważają taką możliwość zrobienia właśnie NT1100 z plusem, gdzie zawieszenie będziemy mieli regulowane właśnie elektronicznie. Myślę, że fajna, fajna sprawa. Chociaż dzisiaj tak w trakcie jazdy jak jeździłem, to tego zawieszenia naprawdę nie trzeba dotykać, po prostu wsiadacie i jedziecie. Jeśli chodzi o resztę rzeczy, za 62 900 zł macie motocykl praktycznie przygotowany do jazdy w daleką wyprawę i do jazdy po mieście, gdziekolwiek. Jeśli się zdecydujecie na skrzynię DTC, no trzeba się liczyć z dopłatą w granicach niecałych 5000 zł i wtedy otrzymujecie właśnie też tą skrzynię i możliwość zmiany aż pięciu map. Dwie są skonfigurowane automatycznie, można wprowadzić do nich ingerencję, natomiast dwie można sobie ustawiać samodzielnie. Jeśli chodzi o same mapy, to nie miałem dzisiaj możliwości przetestowania ich, jak one wpływają na oddawanie mocy motocykla i tak dalej. Cały czas jeździłem na trybie Touring i praktycznie tylko bawiłem się tutaj skrzynią biegów z sportowym przełożeniem, albo z automatycznym, albo z manualnym. Także te ustawienia tutaj są naprawdę super. Jeśli chcecie jeździć mega ekonomicznie, włączacie tryb drive i spokojnie, powolutku sobie jeździcie. Jeśli chodzi o spalanie tego motocykla i o przeloty, jakie możecie robić na jednym baku. Bak ma pojemność 20,4 litra, co według producenta powinno starczyć na pokonanie około 400 km. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj, tak jak żeśmy jeździli, tempo było dosyć mocne. Motocykl spalił w granicach 6,4, 6,7 litra, ale naprawdę tutaj miał dużo, dużo, dużo pracy do wykonania ten silnik. Były przyspieszenia mocne, duże podjazdy, zjazdy i tak dalej, cały czas na obrotach. Natomiast jak wracaliśmy teraz troszeczkę wolniejszym tempem, to bez problemu można zejść do 4 litrów, do 3,7 litra, więc to są takie wartości, że naprawdę możecie zejść jeszcze niżej od tych norm, które podaje producent. Jeśli chodzi o sam silnik i o rzeczy, które zostały przeprojektowane, to airbox jest zmieniony, inaczej on jest zbudowany niż w Afryce i inaczej jest zbudowany też wydech. Fajnie słychać ten motocykl, jak się przyspiesza, że ma taki głęboki, taki gardłowy dźwięk. Jeśli chodzi o elastyczność, Powiem tak, na szóstym biegu, jak jedziecie 60-70 na godzinę, dodacie gazu, troszeczkę zaczyna się robić nerwowo, motocykl lekko wibruje, lekko się odpycha też, dlatego wymagana jest tutaj redukcja w dół przynajmniej 1-2 biegi, tak żeby podbić go troszkę na obrotach. Ale jak już podbijecie go na obrotach, jak już wejdziecie na te wyższe obroty, to naprawdę czuć, że on zaczyna fajnie, żwawo sobie jechać. Jeśli chodzi o wszystkie kontrole trakcji, ABS i tak dalej, nie mam żadnych zastrzeżeń. Ani razu nie czułem, żeby on jakoś strasznie mocno ingerował w moją jazdę. Tak więc podsumowując, nowa Honda NT1100 weszła na rynek motocykli turystycznych i myślę, że będzie naprawdę bardzo dobrym motocyklem i znajdzie swoich fanów. Także jeśli macie Afrykę albo jakiegoś innego dużego adventure'a, ale jeszcze ani razu nie wjeżdżaliście w teren i czujecie, że to nie jest wasz klimat, naprawdę umówcie się na jazdy testowe nowym NT-kiem, przejedźcie się, sprawdźcie. Myślę, że się nie zawiedziecie. Dzięki wielkie. Pozdrawiam Was, Daniel, scigacz.pl. Do zobaczenia w następnym materiale.